Są miejsca, które przyciągają nie dlatego, że są najwyższe, ale dlatego, że coś w nas poruszają. Kazbek był właśnie takim miejscem. Czasem zastanawiasz się, po co ludzie to robią? Po co iść tak daleko od wygody, od ciepła, od rutyny codzienności? A jednak coś głęboko w nas tęskniło za czymś więcej. Za wyzwaniem, za przestrzenią, za czymś prawdziwym. W końcu każdy z nas znalazł swój powód i zrobił pierwszy krok ku górze. Nasza podróż zaczyna się w Tbilisi w Gruzji, skąd po wylądowaniu ruszamy w góry Wielkiego Kaukazu. Po kilku godzinach drogi w końcu docieramy do miasteczka Stepantsminda. To tutaj zacznie się nasza droga w górę. Podjeżdżamy jeepami do miejsca, w którym znajduje się symbol całej Gruzji – Tsminda Sameba. To tutaj kończy się droga ludzi, którzy na własne oczy chcą zobaczyć ten pocztówkowy widok z szczytami w tle. Nasza droga ku najwyższemu z nich właśnie się tu zaczyna. Między nami a szczytem jest piętnaście kilometrów drogi i prawie trzy tysiące metrów przewyższenia. Pierwsze kilometry idą sprawnie. Tempo na samym początku jest mało wymagające. Ma to na celu przyzwyczajenie nas do tempa, w jakim poruszać się należy w górach wysokich.
Trzeba być twardym, a nie miękkim.
Idziemy we mgle, więc nie rozpraszamy się widokami. Mamy za to okazję lepiej się poznać. Są wśród nas ludzie, dla których góry są pasją. Są tacy, którzy chcą mieć na koncie swój pierwszy pięciotysięcznik. Są też tacy, dla których jest to przystanek w drodze po znacznie wyższe i bardziej ambitne cele. Każdy z nas jest zdeterminowany, wpatrzony w następny krok i zamyślony. Jak to będzie tam na górze? Każdy z nas zastanawia się też, co zbędnego niesie w tych zdecydowanie za ciężkich plecakach. Po pokonaniu pierwszych sześciu kilometrów i dziewięciuset metrów przewyższenia docieramy do małego górskiego schroniska Altihut. To obok tego schroniska spędzimy pierwszą noc w naszych namiotach.
Mgła wciąż nie pozwala sięgnąć wzrokiem dalej, więc po kolacji i kilku partiach w karty idziemy spać. Rano pogoda widokiem oddaje to, co było nam winna dzień wcześniej. Prawie wszyscy jeszcze śpią. Pierwsza noc na wysokości nigdy nie jest łatwa. O wschodzie słońca wygrzebuję się z namiotu i od razu obejmuje mnie hipnotyzujący widok na cel naszej wyprawy. Natychmiast po tym pojawia się pierwsza myśl. Jak my mamy tam wejść? Kazbek góruje nad innymi szczytami. Wydaje się być wciąż bardzo daleko i bardzo wysoko. Po zebraniu całego naszego obozu ruszamy w dalszą drogę w górę. Przed nami lodowiec Gergeti. Rozległa, mleczno-biała przestrzeń, poprzecinana najpierw strumieniami, później szczelinami, których głębokość trudno oszacować gołym okiem. Zakładamy raki i rozpoczynamy kilkukilometrowe podejście do naszego głównego obozu. Mamy szczęście. Pogoda jest idealna. Wczesnym popołudniem docieramy do celu. Stacja Meteo. Betlemi Hut. To dawne radzieckie schronisko położone na wysokości ponad trzy tysiące sześćset metrach. Betonowy budynek, z jednej strony odpychający, z drugiej jedyny. Wokół niego wyrastają dziesiątki namiotów.
Tu wystarczy godzina, by pogoda zmieniła się dramatycznie. Gęsta mgła, przelotny grad, a potem znów bezchmurne niebo. To miejsce nie zna stabilności. Każdy podmuch rozrzedzonego wiatru przypomina, gdzie jesteśmy. W nocy temperatura spada znacznie poniżej zera. To tutaj u niektórych z nas pojawiają się pierwsze objawy choroby wysokościowej. Na tej wysokości ciśnienie i ilość dostępnego tlenu spadają o czterdzieści procent. Ciało reaguje natychmiast. Przyspiesza puls, pogłębia oddech, mobilizuje siły, by przetrwać w warunkach, do których nie zostało stworzone. Na szczęście są wśród nas ci, którzy potrafią wyjść poza własny cel. To wolontariusze z polskiego projektu Bezpieczny Kazbek. To cisi bohaterowie tej góry. To dzięki nim nie jesteśmy tam całkiem sami. Ich obecność przypomina, że w górach nie chodzi tylko o szczyt, ale też o ludzi obok. Z każdą nocą na tej wysokości ciało uczy się nowej normy. Mimo to głowa pulsuje, sen jest bardzo płytki, a każdy ruch znacznie cięższy. Dlatego w międzyczasie robimy wyjścia aklimatyzacyjne. Krótkie, intensywne podejścia kilkaset metrów wyżej, po czym szybko wracamy do bazy. Chodzi o to, aby zmusić organizm do pracy, ale nie przeciążyć go przed finałem. Czas płynie tutaj wolniej, choć dni mijają zaskakująco szybko. Każdy wie, że najważniejsze jest dopiero przed nami. Wieczór przed zaplanowanym atakiem szczytowym podejmujemy ważną decyzję o przeniesieniu go na następną noc. Nieustannie sprawdzane prognozy wskazują na bardzo niestabilną pogodę w wyższych partiach góry. Wieczorem wiatr cichnie. To daje nadzieję na dobrą pogodę podczas ataku. Plecaki są już spakowane. Czekany gotowe. Odpoczywamy w śpiworach, próbując zasnąć choć na chwilę. Niektórym się to udaje, a innym nie.
O pierwszej w nocy budzimy się i ruszamy w stronę szczytu. Droga prowadzi przez lodowiec. Do przejścia pozostało osiem kilometrów i tysiąc czterysta metrów w górę. Wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze, jak wiele będzie nas to kosztować. Rozpoczynanie ataków szczytowych nocą ma swoje zalety. Po pierwsze, mróz, który próbuje zatrzymać nas w swoich śpiworach, równie skutecznie zatrzymuje kamienie na półkach skalnych, wysoko nad naszymi głowami. W środku nocy na tej wysokości wszystko jest zmrożone. Czuć było pierwsze porywy wiatru. W głowie tylko myśl, oby pogoda wytrzymała. Związani liną po trzy osoby, z przewodnikiem prowadzącym marsz, poruszamy się w rytmie równych, spokojnych kroków. Po kilku godzinach nadchodzi świt. Różowe światło poranka wdziera się przez warstwy chmur, a horyzont powoli zaczyna się jarzyć. Jest coraz zimniej. Widoczność spada. Góra z każdym krokiem robi się mniej przyjazna. Tak jakby robiła wszystko, aby nas stamtąd ściągnąć. Próbujemy iść dalej, ale warunki nie dają nam na to szans. Wiatr osiąga prędkość ponad stu kilometrów na godzinę. G P S przestał działać. dwieście metrów od szczytu nagle znajdujemy się w chmurze, która zupełnie odcina nam orientację, jak i drogę na wierzchołek. Zatrzymujemy się na wysokości czterech tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu metrów i wtedy zapada jedyna słuszna decyzja. Musimy zawrócić. A razem z nami nasze ambicje i marzenia o szczycie.
Schodzimy powoli, milcząco. Pęknięte nadzieje chowamy głęboko pod naszymi kurtkami. Po trzynastu godzinach walki z lodem, śniegiem i samym sobą wracamy do stacji meteo. Przemarznięci, zmęczeni jak nigdy, ale bezpieczni. W obozie nie ma fanfar, nie ma gratulacji. Jest tylko gorąca herbata, cisza i wzrok wbity w nieokreśloną przestrzeń przed nami. Tego dnia wielu z nas doznaje zaszczytu dostania największej górskiej lekcji. Nie zdobyliśmy szczytu, ale niektóre góry mają inne cele niż sam wierzchołek. Całość została stworzona w partnerstwie z agencją wyprawową four Challenge.